Dzień dobry. W tym nagraniu pokażę parę ćwiczeń lowenowskich, czyli 5 takich ćwiczeń, które można wykonywać na co dzień. Będą ćwiczenia uziemiające, jak i trochę rozładowujące i jedno na ziemi, które po prostu będzie takie bardziej wyciszające, dawało lepszy kontakt ze sobą w środku. Czyli możecie zarówno codziennie sobie używać tych ćwiczeń, robić je w domu samemu, jak i chcę też pokazać, czego można się spodziewać w kursie online, czy w grupach pracy cotygodniowej, które organizujemy przez ćwiczenia lowenowskie. Z pierwszym ćwiczeniem będzie łuk. Zaplatamy sobie ręce w taki koszyczek, kładziemy głowę na ten koszyczek, lekko uginamy kolana i przesuwamy biodra do przodu. Klatka piersiowa może pójść odrobinę do góry i zostajemy po prostu w takiej pozycji, oddychając. W ćwiczeniach bardzo ważny jest dźwięk, oddech, więc staramy się oddychać ustami. I pozwolić sobie na dźwięk, na wzdychanie. To może się wydawać dziwne na początku. Z dłuższą praktyką będzie to całkowicie normalne. Ciało może drżeć w takiej pozycji. I oczywiście w miarę praktyki tych drżeń będzie więcej. One są dobre. Możemy zostać oczywiście dłużej w takim łuku. Ja pokazuję tak, żeby szybko się zmieścić w paru minutach w takim nagraniu, pokazując parę ćwiczeń. Z drugim ćwiczeniem, najczęściej po łuku, będzie uziemienie.
Czyli w uziemieniu robimy skłon. Stopy mamy ustawione równolegle, kolana lekko ugięte, ważne, żeby nie były proste. I puszczając luźno głowę, pozwalamy sobie wisieć. Nogi mogą zacząć drżeć. To dobrze, niech drżą. I po prostu pozwalamy sobie oddychać. Jeśli to komfortowe, to po prostu oddychamy z dźwiękiem, słysząc swój głos, słysząc siebie.
Te ćwiczenia, łuk i uziemienie, można powtórzyć 2-3 razy. Łuk, uziemienie, łuk, uziemienie. I też można zostać w nich dłużej, to da nam lepsze oparcie na nogach, lepsze ugruntowanie. Możemy też zobaczyć, jak się czuje. Można siebie dotknąć i sprawdzić, jak się czuję po zrobieniu takich ćwiczeń. O, jak się mi oddycha, co się we mnie dzieje. Kolejne ćwiczenie będzie bardziej ekspresyjne. Więc zaciskamy pięści, stając na lekko ugiętych nogach i podnosimy ręce, rzucając ręce w dół. I tak jak w większości ćwiczeń, można dodawać dźwięk. W zasadzie bardzo dobrze jest dodawać dźwięk. Czyli by wyglądało to w taki sposób. Czyli przez cały ruch mamy ugięte kolana, one amortyzują cały ruch i sobie zrzucamy rękoma w dół. Można to zrobić samymi rękoma, a kiedy mamy rozgrzane plecy, można też zrobić całym ciałem w dół, czyli do góry i I robimy takie ćwiczenie zarówno jeśli chcielibyśmy rozładować jakiś nadmiar ładunku w środku, uczuć, napięcia, jak i po prostu możemy ożywić się takim ćwiczeniem, poczuć siebie bardziej, usłyszeć swój głos i sprawić, żeby oddech był pełniejszy. I znowu możemy później po prostu dotknąć siebie, zamknąć oczy i zobaczyć, poczuć, gdzie jestem teraz, co się ze mną dzieje, czego dzisiaj potrzebuję od siebie. Wystarczy samo pytanie, nie trzeba sobie na nie odpowiadać, raczej pozwolić, żeby odpowiedzi same się pojawiały. Można tak zostać dłużej, a ja pokażę kolejne, ostatnie ćwiczenie w tym krótkim nagraniu. Ono będzie na ziemi. Dobrze mieć matę, koc, cokolwiek, co sprawi, że nie będzie nam zimno. Ćwiczenie polega na tym, że zostajemy na ziemi, łączymy podeszwy stóp, puszczamy luźno kolana i spokojnie sobie oddychając, podnosimy co jakiś czas kolana do góry. O 2-3 cm, odrobinę tylko.
I pozwalamy sobie oddychać i sprawdzać, szukać, czy nasze uda, czy podbrzusze nie zacznie drżeć, wibrować. Podnosząc co jakiś czas o 2-3 cm do góry kolana. Jeśli pojawią się drżenia, to po prostu z nimi zostajemy, pozwalamy, żeby one były. Nic nie trzeba robić, wystarczy oddychać i pozwalać sobie drżeć. Przy tym ćwiczeniu może się pojawić niepokój, może się pojawić przyjemność, może się pojawić wyciszenie. Cokolwiek będzie, to jest w porządku, może tak być. Jeśli pojawi się dużo uczuć i to nie jest dla Was dobry moment, żeby je przeżywać albo przestraszą Was, to po prostu kładziemy nogi na podłodze, przestajemy ćwiczyć, wydłużamy oddech, robiąc dłuższą przerwę między wdechem a wydechem, żeby się uspokoić, jeśli tego potrzebujemy. I to tyle. A jeśli nie, możemy tak zostać przez dłuższy czas, po prostu szukając drżeń i pozwalając sobie wibrować. Po takim ćwiczeniu można po prostu chwilę poleżeć. Ważne, żeby nie wstawać zrywając się do góry, tylko kiedy wstajemy, przewrócić się najpierw na bok. To było parę ćwiczeń lowenowskich, dosłownie taka namiastka, która może dać Wam znać, na czym polegają takie ćwiczenia. Kiedy i ruszamy ciałem, i oddychamy, i czasami coś mówimy. Polecam sprawdzić, po prostu zrobić, nie tylko oglądać, ale spróbować zrobić i zobaczyć, jak Wy ich doświadczacie, co Wam one robią. Te ćwiczenia nigdy nie są zadaniem, takim ćwiczeniem do zrobienia, żeby było lepiej, a raczej to są doświadczenia, w których sprawdzamy, co mi to robi, jak ja się z tym czuję, z czym to rezonuje we mnie. Czyli to są doświadczenia, to nie są zadania. Nie da się ich zrobić dobrze. Dziękuję. Do widzenia.